Katarzyna Cichopek opublikowała zdjęcie w białej sukni. My już po. Czyżby związek Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek właśnie został zalegalizowany? Aktorka opublikowała zaskakujące zdjęcie z wakacji, do którego pozuje w białej sukience w objęciach swojego ukochanego. Co dodatkowo pobudza wyobraźnię fanów pary, to opis, jaki celebrytka zamieściła pod fotografią. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski tworzą parę od prawie trzech lat. Ich związek został oficjalnie ogłoszony w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy wspólnie świętowali czterdzieste urodziny Katarzyny w Izraelu. Zakochani są już zaręczeni, a Maciej niedawno ujawnił, że trwają przygotowania do ceremonii ślubnej. Czyżby ta odbyła się na upragnionych przez celebrytów wakacjach? Katarzyna Cichopek jakiś czas temu na Instagramie publikowała posty, w których deklarowała odliczanie do ważnego dnia. Skojarzenie ze ślubem pojawiło się momentalnie, a teraz tylko podsyciła krążące w sieci plotki. Katarzyna Cichopek pozuje w białej sukni. My już po. Katarzyna Cichopek, być może już Kurzajewska, opublikowała bowiem zdjęcie, do którego pozuje ze swoim ukochanym. Para stoi na pomoście, a w wodzie odbija się zachodzące słońce. Co dodaje domysłów, to fakt, że celebrytka ma na sobie długą, białą sukienkę. My już po, podpisała tajemniczo zdjęcie. Czy Cichopek i Kurzajewski faktycznie wzięli ślub na rajskich wakacjach? W końcu na wyjeździe towarzyszą im dzieci aktorki, które z pewnością nie przegapiłyby takiego wydarzenia.